Dobra, to tutaj wam pokażę oczywiście wam mega boxa, bo nagrywam to oczywiście w dniu urodzin czy święta Brawl Starsa, kto wie, w który dzień to wie, więc co. Przechodzimy oczywiście do Megaboxa, szczerze mówiąc aż tak nagle wyskoczył z Megabox, więc co, otwieramy Megaboxa, zobaczymy, co oczywiście dostaniemy, no i trzymamy kciuki za fajne rzeczy. Colt, Ems i uwaga, ostatnia postać, czy będzie coś ciekawego? O kuźwa. No, rodziny, panie Brawl Starsie, czy tam święta, dziękuję. A bo sobie dam jako może odcinek. Szczerze, wow. No okej. <laughs> W sumie dam jako odcinek i tyle, <laughs> więc... Dzięki za obejrzenie i na razie, cześć XD. O lol. O lol. B. XD.